Wielu z Was ogląda moje materiały, ponieważ szuka jakiegoś sposobu, żeby być szybciej wolny finansowo. Niektórzy z Was chcą podnieść jakość i komfort swojego życia i szukacie jakiejś drogi, żeby być osobami szczęśliwymi. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 21 nawyków, które Wam to ułatwią. Pierwszy nawyk, który zaoszczędzi Ci pieniądze, to jest unikanie lojalności wobec mark. Widzisz, bardzo często przepłacamy za produkty, ponieważ jesteśmy fanem jakiejś marki albo do jakiejś marki się przywiązaliśmy. Jestem osobą, która zajmuje się całe życie marketingiem i wiem, że jeżeli konsument ma do wyboru dwa te same produkty, to podejmuje decyzję na podstawie marki. Jest skłonny zapłacić więcej, ponieważ daną markę zna. Ale w dzisiejszych czasach firmy bardzo często produkują bardzo zbliżone do siebie produkty, ale różnią się ceną. Płacimy więcej, ponieważ jakaś marka jest bardziej popularna. Niekoniecznie ta marka jest lepsza. Po prostu znamy tę markę, widzieliśmy jej reklamy, widzieliśmy reklamę w telewizji, kupujemy te produkty właśnie ze względu na markę. Oczywiście są firmy, które produkują świetne produkty, te produkty są droższe i czasami lepiej zapłacić więcej, ponieważ produkt starcza na dłużej albo jest znacznie lepszej jakości. Bardzo często przywiązujemy się do jakiejś marki i kupujemy w danej firmie tylko dlatego, że ją po prostu znamy albo od dłuższego czasu robimy tam zakupy. Kolejny nawyk, który wdrożyłem do swojego życia, który natychmiast spowodował, że stałem się znacznie szczęśliwszy, to jest szukanie jak najwięcej kontaktu z naturą każdego dnia. Widzisz, Finowie żyją na bardzo podobnym terenie jak my. Oczywiście ich jest znacznie mniej, ale są znacznie bardziej szczęśliwi. Dlaczego są tacy szczęśliwi? Ponieważ jak najwięcej czasu spędzają na łonie natury. Jak żyje przeciętny Polak? Przeciętny Polak wstaje rano, wsiada do samochodu, stoi w korku, od samego rana się wkurwia, potem idzie do pracy, spędza mnóstwo czasu w zamkniętym pomieszczeniu, gdzie jest bardzo tłoczno, gdzie są sztuczne lampy, gdzie cały czas jest jakaś presja. Następnie znowu siada do samochodu, jedzie do domu, otwiera piwo i ogląda telewizję. Zamiast wyjść po pracy, zamiast spędzić więcej czasu na łonie natury, zamiast pójść do lasu, zamiast obcować z tą naturą, a to powoduje, że jesteśmy znacznie bardziej szczęśliwi. Ja ostatnio jak kupiłem sobie konie, bardzo często wychodzę sobie właśnie w tereny na koniu, wychodzę w las i to jeszcze bardziej powoduje, że jestem szczęśliwy i mega zrelaksowany. Kolejny nawyk, który warto zastosować, to jest usuwanie ze swojego życia toksycznych ludzi. Ludzi, którzy narzekają, którzy nie wierzą w to, co chcesz osiągnąć, ludzi, którzy ściągają cię w dół. Jeżeli mówisz komuś o swoich planach i ta osoba ci mówi, że to jest niemożliwe, nieosiągalne, ty tego nie jesteś w stanie osiągnąć, albo spędzasz mnóstwo czasu z osobami toksycznymi, które cały czas narzekają, które cały czas mówią, jak to jest źle w tym kraju, tak naprawdę zdaj sobie z tego sprawę, że te osoby nic wartościowego do twojego życia nie wnoszą. Im szybciej je wyeliminujesz ze swojego życia, tym będziesz bardziej szczęśliwy. Więc czasami lepiej jest mieć mniej znajomych, albo ich nawet w ogóle nie mieć, niż spotykać się z ludźmi bardzo toksycznymi. Następny nawyk, który naprawdę bardzo mocno ci pomoże, to jest picie dużej ilości wody. Ja przez cały dzień praktycznie cały czas piję.
I teraz bardzo często ludzie mówią mi: Adrian, ja nie mam energii w ciągu dnia, ja czuję się taki senny. Przyczyną tego może być na przykład zbyt mała ilość wody, którą wypijasz i to emituje takie same objawy, jakbyś po prostu był zmęczony. Zacznij więcej pić, woda jest dobra, szczególnie woda zmineralizowana, to na pewno podniesie jakość i komfort twojego życia. Następny nawyk to jest absolutny must have, czyli staraj się codziennie przynajmniej przez 30 minut uczyć czegoś nowego. Możesz czytać książkę, przeglądać jakiś kurs, zdobywać jakieś nowe umiejętności. Jak ja startowałem ze swoim biznesem 14 lat temu, to mniej więcej 3-4 godziny dziennie poświęcałem na edukację marketingu. Uczyłem się, jak robić biznes, jak budować lejki sprzedażowe, a następnie starałem się to wdrożyć. Tymczasem większość przedsiębiorców otwiera firmę i się praktycznie w ogóle nie szkoli, albo tylko szkoli się w pierwszych tygodniach, miesiącach, a nawet jeżeli nie jesteś przedsiębiorcą, to staraj się każdego dnia zdobyć jakieś nowe umiejętności. Cały czas trenuj swój mózg, zdobywaj nowe umiejętności, te umiejętności pozwolą ci osiągać w życiu znacznie więcej. Jeżeli chodzi o wiedzę, ona działa tak samo jak procent składany. To nie jest tak, że zaczniesz dzisiaj się uczyć i od razu masz efekty. Jeżeli popatrzysz sobie, jak działa procent składany, albo jak rósł na przykład majątek Warrena Buffetta, to zauważysz coś takiego. Taką parabolę. I ta parabola jest idealnym odzwierciedleniem tego, jak działa akumulowanie wiedzy. W pewnym momencie będziesz naprawdę w czymś wyjątkowo dobrym, choćby dlatego, że regularnie zdobywałeś wiedzę. Widzisz, jak to jest, że ja dzisiaj zarabiam 5, 6, 7 tysięcy dziennie i jak to jest w ogóle możliwe? To nie jest tak, że to się po prostu wydarzyło z dnia na dzień. Ja czytałem na temat marketingu, kampanii, przeglądałem różnego rodzaju oferty, reklamy, szukałem rozwiązań. I to nie jest tak, że od razu dzisiaj to przeczytałem, a następnego dnia miałem wyniki. Po prostu po pewnym czasie, jak klienci mnie pytają: Adrian, powiedz mi, to się lepiej sprawdzi, czy to się lepiej sprawdzi? Ja to od razu wiem, ponieważ przez wiele, wiele lat zdobywałem tą wiedzę. Kolejny bardzo dobry nawyk, który zmienił moje życie, to jest codzienne spacerowanie. Dzisiaj przyznam szczerze, nie mam na to czasu, ponieważ mnóstwo czasu spędzam w stajni, mnóstwo czasu pracuję z końmi, ale wcześniej spacerowałem każdego dnia. Starałem się spacerować około godzinę, robić przynajmniej te 10 tysięcy kroków i w tym czasie słuchałem sobie audiobooków, w tym czasie po prostu miałem możliwość pomyśleć, słuchałem sobie jakichś youtuberów, zdobywałem wiedzę, więc tak naprawdę możesz połączyć jedno z drugim, czyli możesz spacerować, możesz posłuchać jakichś materiałów, audiobooków i zdobywać nową wiedzę. Spacerowanie powoduje, że przede wszystkim jesteś zdrowszy, dotlenisz swój umysł, a przy okazji masz czas, żeby pomyśleć i też obcować z naturą. Oczywiście, jeżeli mieszkasz w dużym mieście, może to być znacznie trudniejsze, ale jeżeli mieszkasz tak jak ja na wsi, możesz po prostu pospacerować po lesie i mieć też ten kontakt z naturą, a przy okazji spalić parę kalorii. Kolejny dobry nawyk to jest unikanie jedzenia fast foodów. Bardzo często jest tak, że jeżeli nie mamy czasu, to jemy fast foody. Osobiście uważam, że czasami w ogóle lepiej nic nie jeść, niż jeść fast foody. Oczywiście to nie jest tak, że ja jestem przeciwnikiem, absolutnie nie. Ale jeżeli mam okazję zrobić sobie odpowiednik w domu, albo mam okazję po prostu nawet nic czasami nie zjeść, to wybieram to drugie. Następny dobry nawyk, który warto sobie wdrożyć, to najpierw zrób coś sam, a następnie dopiero to zleć. My przedsiębiorcy nie mamy po prostu czasu i staramy się jak najwięcej zlecać.
I nie ma w tym nic złego, ponieważ nie jesteś w stanie rozwijać firmy, jeżeli będziesz taką Zosią Samosią. Problem polega na tym, że ty nawet nie jesteś w stanie zweryfikować pracy innych osób, ponieważ nie masz odpowiednich kompetencji. I jakiś czas temu byłem na takim rancho, gdzie jeździliśmy na koniach i poznałem właściciela tego rancha. Coś tam mówiliśmy o marketingu w internecie i mówi, że ma taką świetną agencję, która pilnuje mu reklam i pobiera tam jakieś gigantyczne kwoty, ale są z tego efekty, wyniki. Stary, no to pokaż mi te konto reklamowe. No pokazuje mi te konto reklamowe i okazuje się, że ta agencja reklamowa od 6 miesięcy nie zrobiła absolutnie nic na koncie, tylko wystawiała faktury. Dana osoba wykorzystuje brak wiedzy klienta. Oczywiście nie zawsze trzeba na tych kontach reklamowych zmieniać coś każdego dnia, bo to też nie o to chodzi, bo jeżeli reklama się sprawdza, to ona może faktycznie iść tam przez długi okres czasu, ale czasami trzeba wiedzieć, ile coś jest warte i czy ta praca, którą zlecasz, po prostu jest dobrze wykonana. Więc polecam Ci najpierw coś dowiedzieć się, zdobyć umiejętności, żeby chociaż zweryfikować, czy dana osoba, która dla Ciebie pracuje, wykonuje tą pracę prawidłowo. Następny nawyk to jest ograniczenie głupiej rozrywki. Głupią rozrywką będzie na przykład oglądanie w nieskończoność wiadomości, szczególnie tych wiadomości, które są typową propagandą. Bardzo często widzę, że ludzie spędzają mnóstwo czasu przed telewizorem i dosłownie wszystko łykają jak pelikany. Wszystkie informacje, które się im podaje. Telewizja ludzi programuje, to jedno, ale z drugiej strony bardzo często powoduje stres i niepokój, bo w telewizji nie masz pozytywnych informacji, bardzo rzadko są tam pozytywne informacje, ponieważ ludzie ich nie chcą słyszeć, ponieważ ludzie bardziej reagują na informacje negatywne. Oglądasz taką telewizję, stresujesz się, marnujesz czas, nie widzę tutaj powodu, dla którego miałbyś to robić. Staraj się ograniczać głupią rozrywkę, zamieniać ją na jakąś rozrywkę, która jest w jakiś sposób bardziej użyteczna. Ja nie mówię, że masz całymi dniami pracować i całymi dniami masz się tylko uczyć, bo nie na tym to polega, ale jeżeli szukasz jakiejś rozrywki, jakąś rozrywkę wybierasz, to znajdź sobie taką, która będzie w jakiś sposób dla Ciebie pożyteczna. Kolejny nawyk, który polecam Ci wdrożyć, to jest unikanie albo pilnowanie subskrypcji. Widzisz, ja przez całe życie zajmowałem się marketingiem i wiem, jak to działa. Subskrypcja działa w taki sposób, że najczęściej oferuje się albo bezpłatną subskrypcję, albo subskrypcję na jakiś okres próbny, ponieważ większość ludzi zapomina o tym, że w ogóle płaci subskrypcję. Płacisz tą subskrypcję przez 2 lata, przez 3 lata, pobierają Ci pieniądze z konta, a Ty nawet z tego produktu nie korzystasz. Ja na przykład robię coś takiego, że kupuję jakiś produkt w subskrypcji, sprawdzam, czy ten produkt oferuje coś, co mnie interesuje, korzystam z tego, a następnie staram się wpisać do kalendarza, kiedy tą subskrypcję należy anulować, żeby mi nie pobierało pieniędzy. Ponieważ doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że możesz wydać mnóstwo pieniędzy przez wiele lat, a nawet z danej subskrypcji nie korzystać. Kolejny nawyk, który warto wdrożyć, to kupowanie mniejszej ilości ubrań, ale lepszej jakości. Widzisz, ja pewnego dnia otworzyłem swoją szafę i usunąłem 80, może 90% swoich ubrań, w których bardzo rzadko chodziłem albo w których wręcz nie chodziłem. Teraz, jeżeli mam coś kupić, to zastanawiam się 10 razy, czy faktycznie tego potrzebuję. Jeżeli kupuję, to nie patrzę na cenę, no też czasami patrzę na cenę, ale staram się kupić raczej produkt, który jest lepszej jakości, który posłuży mi na dłużej, niż kupić coś, co po prostu będzie wyglądało na mnie źle już po paru praniach. Kolejny dobry nawyk to jest oszczędzanie oraz inwestowanie. Na tym kanale mówiłem, że warto jest inwestować, ale przynajmniej potrzebujesz 100 tysięcy złotych, żeby wejść na giełdę, bo inaczej nie zdywersyfikujesz portfela. Czasy się troszeczkę zmieniły i dzisiaj możesz przy znacznie mniejszych sumach inwestować i ten portfel jesteś w stanie zdywersyfikować albo inwestować na przykład w ETF-y. Ale to, co jest bardzo ważne, to jest, żeby wyrobić sobie pewnego rodzaju nawyk oszczędzania i inwestowania. To nie jest proste, ponieważ większość ludzi otrzymuje wypłatę, tak, dostaje tą wypłatę, najpierw płaci wszystkie rachunki, następnie płaci za swoją rozrywkę, za ubrania i za inne rzeczy, za jedzenie, a następnie dopiero myśli o tym, żeby cokolwiek odłożyć i ewentualnie potem zainwestować. Zazwyczaj dzieje się tak, że nie masz nic już pod koniec miesiąca. Dlatego dobrym nawykiem jest od razu założyć, że 10% tego, co zarabiasz, odkładasz sobie gdzieś na osobne konto i od razu to idzie na inwestycje. Grant Cardone powiedział kiedyś, że jak był młody, to cały czas był spłukany. Nawet zarabiał dużo pieniędzy, a cały czas był spłukany, ponieważ większość tego, co zarabiał, od razu inwestował, żeby mieć po prostu puste konto, żeby nie było takiej pokusy, a wezmę sobie te pieniądze i od razu kupię coś fajnego. Szczególnie to jest bardzo ważne na początku, kiedy dopiero zaczynasz inwestować, więc warto wyrobić sobie właśnie taki konkretny nawyk. Kolejny nawyk, który warto wdrożyć, to jest kupować na wyprzedażach. I nie mówię tu o takich rzeczach jak na przykład jedzenie, bo znam ludzi, którzy wstają w sobotę rano i chodzą od supermarketu do supermarketu, ponieważ tutaj można troszeczkę taniej kupić i te osoby w ogóle nie szanują swojego czasu, a czas to jest tak naprawdę najbardziej takie wartościowe aktywo, jakie w życiu mamy i no czas, zdrowie to są rzeczy, które dostajemy i musimy w odpowiedni sposób nimi gospodarować, więc takie chodzenie od sklepu do sklepu wcale nie jest dobrym pomysłem. Ale na przykład chcesz kupić komputer, ten komputer kosztuje 10 tysięcy złotych i wiesz na przykład, że w Black Friday będzie jakaś zniżka, to może być 20% zniżka, 30%, no to już są to oszczędności i czasami warto jest poczekać ten miesiąc, dwa, żeby ten komputer kupić troszeczkę taniej. Choćby o te 2-3 tysiące, więc to mogą być jakieś pieniądze, które zaoszczędzisz i na przykład potem je zainwestujesz. Kolejny dobry nawyk to jest oszczędzanie na emeryturę i myślenie o tej emeryturze. Kiedy byłem młody, o tej emeryturze nie myślałem. Dzisiaj mam 35 lat, no i zaczynam o tej emeryturze myśleć. Na szczęście jestem już w takim momencie swojego życia, że już mam na tą emeryturę odłożone. Ale większość ludzi nie ma. Większość ludzi nie myśli o emeryturze. Ostatnio czytałem taki artykuł, gdzie właśnie była ankieta i zapytano młodych ludzi, czy oszczędzają coś na emeryturę. Większość młodych ludzi na emeryturę nie oszczędza, nie wierzy w ten cały system. Ale zdaj sobie z tego sprawę, że nawet jeśli pracodawca odkłada ci na tą emeryturę, to ta emerytura będzie głodowa. Demografia w Polsce się zmieniła. Czy byłbyś w stanie dzisiaj utrzymać siebie i na przykład współmałżonka za 1800 zł, zakładając, że oboje jeszcze chorujecie, jesteście starzy, potrzebujecie na przykład na jakąś rehabilitację, już nie mówię o domu jakiejś tam opieki i tego typu rzeczach.
Widzisz, większość ludzi nie myśli o tym w takich kategoriach, ponieważ tutaj warto jechać na wakacje, tutaj warto jest jakiś samochód nowy kupić i nigdy nie będzie dobrego momentu, żeby odkładać na emeryturę. Jeżeli nie pomyślisz dzisiaj o swojej emeryturze, to jest spora szansa, że i tak kiedyś będziesz stary i będziesz jej potrzebował. Więc warto od razu sobie wdrożyć taki nawyk, że jakąś część swojej wypłaty odkładasz na emeryturę. Następny dobry nawyk jest taki, że jeżeli chcesz kupić coś drogiego, to prześpij się z tą decyzją. Że jeżeli widzimy dobrą ofertę, to jesteśmy skłonni podjąć decyzję tu i teraz. I praktycznie każdy tak ma, nawet ja, który zajmuje się marketingiem. Oczywiście jak ja słyszę od różnych ludzi, że na przykład jutro tego już nie będzie i tego typu rzeczy, ja te wszystkie sztuczki znam, na mnie one nie działają, nie robią na mnie żadnego wrażenia. Ale i tak, jeżeli chcemy coś sobie kupić i jesteśmy blisko decyzji zakupowej, to rośnie w nas ekscytacja. Ona dopiero spadnie w momencie, kiedy dany produkt kupimy. Ale zrób sobie coś takiego, że prześpij się z tą decyzją i wstań następnego ranka, odpowiedz sobie na pytanie, czy rzeczywiście tego potrzebujesz, czy to jest dobra inwestycja, czy to zmieni twoje życie. Jeżeli uważasz, że to jest dobra inwestycja, a nawet jeżeli są jakieś minusy, to prawdopodobnie ta inwestycja jest dobra i warto kupić, ale nie podejmuj decyzji tu i teraz. Kolejny dobry nawyk to jest taki, żeby sprzedawać rzeczy, których już nie używasz. Przykładowo mam dwa aparaty, którym nie jestem w stanie nagrywać materiały. Czy korzystam z obydwu? Nie, korzystam tylko z jednego. To może by było warto ten drugi sprzedać. Po co ma stać, ma się marnować, bo szkoda to sprzedać. Lepiej jest to sprzedać i tyle. Więc dobrym nawykiem właśnie jest sprzedawanie regularnie rzeczy, z których już nie korzystasz. I to się wiąże z kolejnym nawykiem. Nie gromadź niepotrzebnych rzeczy. Wszyscy mamy tendencję do zbierania rzeczy, których nie potrzebujemy. Widzimy coś, jesteśmy podekscytowani, kupujemy to, a po tak, że z tego nie korzystamy. Wielokrotnie tak miałem. Ostatnio pomyślałem sobie, ja potrzebuję iPada, no i kupiłem tego iPada, no i leży, tak? Na początku go używałem i leży. Oczywiście chciałbym wrócić do używania tego sprzętu, bo naprawdę jest w stanie bardzo mocno mi pomóc w mojej pracy, ale na razie leży. Jeżeli będzie leżał dalej, to ja go po prostu sprzedam. Też jest ściśle związane z tym, że jeżeli masz w domu dużo rzeczy, to bardzo trudno ci się myśli. Najłatwiej ci się myśli, najbardziej wpadasz na jakieś pomysły, najłatwiej się pracuje w momencie, gdzie jest najmniej rozpraszaczy. Ja teraz mam studio w garażu, ponieważ tu są okienka, ale one są tak bardzo małe, że przez nie za bardzo nie widać. Nie ma tu po prostu niczego. Ja tutaj jestem, jest kamera, nagrywam i tyle. Gdybym nagrywał w pomieszczeniu, które ma dużo okien, gdzie ludzie mi przechodzą, mam miliony rozpraszaczy, dużo gorzej mi się myśli. Więc ta mała ilość rzeczy powoduje, że się tak bardzo nie rozpraszasz. Przynajmniej ja jestem osobą, która bardzo mocno się rozprasza, więc wolę pracować w takich pomieszczeniach, gdzie jest po prostu cicho. Kolejny bardzo dobry nawyk to jest śledzenie swoich wydatków. Jeżeli chodzi o moją firmę, to pierwszego każdego miesiąca przeglądam wszystkie transakcje, które były w mojej firmie, liczę sobie koszty, liczę sobie zyski, liczę sobie przychody, sprawdzam, na co wydawałem pieniądze, czy te pieniądze były wydane w sposób taki mądry. Kiedyś jak prowadziłem JDG jeszcze wiele lat temu, to de facto nie panowałem w ogóle nad budżetem tej firmy. Po prostu bardzo często łączyłem mój prywatny budżet z budżetem firmy. Używałem bardzo często kart do bankomatów, wyjmowałem pieniądze i nie robiłem takie bardzo nieprzemyślane ruchy.
Potem jak założyłem spółkę, to spółka nauczyła mnie bardzo mocno dyscypliny finansowej. Teraz każdego miesiąca analizuję, na co wychodzą pieniądze. Można to robić na przykład raz w tygodniu, ale można to spokojnie robić raz w miesiącu. Kolejna bardzo ważna kwestia to jest również obserwowanie własnych prywatnych wydatków. Jeden z moich klientów powiedział mi, że jeżeli nie kontrolujesz tego tam, gdzie idą pieniądze, to te pieniądze się po prostu rozpływają. I bardzo mocno tutaj pomagają mi karty. Lubię płacić kartami, ponieważ jestem w stanie potem po prostu pod koniec miesiąca sprawdzić, gdzie, na co wydawałem pieniądze. Oczywiście są osoby, które zbierają paragony, ale dla mnie karta jest po prostu znacznie bardziej wygodna. Ważne jest, żeby mieć kontrolę nad swoim budżetem, ponieważ jeżeli nie masz kontroli, no to nie wiesz nawet, gdzie te pieniądze się rozpłynęły. Następny bardzo dobry nawyk to jest uczenie się od najlepszych. Jeżeli chcesz mieć efekty, wyniki szybko, to warto jest komuś zapłacić za pomoc. Przykładowo ja teraz kupiłem sobie konia westernowego, chcę zacząć jeździć western i jadę w niedzielę do mistrza Europy, żeby z nim potrenować, ponieważ wiem, że to zaoszczędzi mi mnóstwo czasu. Oczywiście ja mogę próbować samodzielnie ogarnąć to wszystko, czytać książki, jakieś podcasty, chodzić na darmowe webinary, ale i tak nie będę miał tak szybko efektów, jak usiądę sobie z mistrzem Europy i on mi pokaże, to robisz dobrze, to robisz źle, zrób to tak, zrób to tak, a będziesz miał znacznie lepsze efekty. Ponieważ taka osoba ma dużo większe doświadczenie niż ja, więc da mi efekty szybciej. Jeżeli nie masz pieniędzy, żeby współpracować z mentorem, żeby płacić mu za takie indywidualne lekcje, to świetną alternatywą są oczywiście kursy. Kolejny dobry nawyk to są głodówki. Jeżeli masz taką możliwość, to rób sobie raz w tygodniu głodówkę, oczywiście jeżeli jesteś zdrowy. I to oczywiście warto skonsultować z lekarzem. Ale głodówki są czymś, co poprawi twoje zdrowie. Badanie na szczurach pokazało, że nawet jeżeli w ciągu dnia spożywały taką samą ilość kalorii, to szczury, które przez cały dzień pościły i dostawały po prostu potem w jednym posiłku tą ilość kalorii, żyły o chyba 30% dłużej niż szczury, które miały cały czas swobodny dostęp do jedzenia. I prawdopodobnie to samo będzie działało u ludzi. Są różne badania, które pokazują, jak głodówka pozytywnie wpływa na ciało człowieka, więc warto robić raz w tygodniu taką głodówkę, a przy okazji też trenujesz swój mózg. Następny nawyk, który bardzo mocno zmienił mi życie, to jest taki, że jeżeli chcesz wyrobić sobie zdanie na jakiś temat, to warto poznać wiele różnych opinii i zastanowić się samodzielnie, która opinia według ciebie i w twoim takim własnym odczuciu jest najbardziej prawdziwa. Zobacz, świetny przykład za wschodnią granicą. Mamy wojnę na Ukrainie i mamy wiele różnych opinii na ten temat. Jedni mówią, hej, pomagajmy Ukrainie, inni mówią, nie wtrącajmy się w to wszystko. A ty, żeby wyrobić sobie jakąś opinię, warto by było posłuchać różnych ekspertów. Bo jedni będą mówili, hej, my musimy pomagać Ukrainie, musimy mieć z nimi sojusz wojskowy, bo to przede wszystkim nas chroni. Drudzy powiedzą ci, nie, nie powinniśmy tego robić. To Rosja zaatakowała Ukrainę z tego względu, że Ukraina chciała być członkiem NATO, że wiesz, amerykańskie wpływy zaczęły się rozszerzać. Jeszcze inni ci powiedzą taką perspektywę, hej, Rosja musiała zaatakować Ukrainę, ponieważ oni myślą sobie w takich kategoriach, że jeżeli będą mieli zboże Ukrainy, to będą samowystarczalni. Jeszcze inni powiedzą coś innego. Ja nie mówię ci, jakie masz mieć zdanie, tylko warto jest posłuchać różnych ekspertów, żeby wyrobić sobie własne zdanie. Chodzi o to, żebyś najpierw zapoznał się z różnymi stanowiskami, z różnymi opiniami jednej i drugiej strony, a następnie znalazł sobie coś, co będzie odpowiadało Tobie. Mam nadzieję, że te nawyki, które tutaj omówiliśmy, bardzo mocno podniosą Ci komfort życia. Daj mi znać w komentarzu i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.